Witam Was w kolejnym dniu. Dziś fascynujące wyzwanie, które mamy do zrobienia, czyli robimy szalunek. Szalunek stracony. Stracony, bo <laughs> jest od początku stracony, jest szalunkiem ze śmieci, czyli z tego, co mamy na podwórku, e, mianowicie de facto z starych, ze, przepraszam, starych palet i desek, także od razu ci, którzy chcą na wejściu już komentarze pisać, że jest do dupy, to uprzedzę Was i powiem, no jest do dupy, ale będzie dobrze <laughs> i, i spoko. Także zobaczcie, e, jakie tutaj <laughs> żeśmy poczynili działania. Tutaj to w ogóle krzywulce, bo tu beton straszny, także nam się troszkę pogięło, ale summa summarum zadanie spełniło. Pod sznurek żeśmy ponabijali wszystkie e, nasze tutaj paliki. E, widzicie, i teraz do frontu tego będziemy sobie dobijać deskę czołową, która będzie naszym, e, będzie naszym szalunkiem. Tutaj w niektórych miejscach wystarczy jedna deska, tak jak po tamtej stronie szersza, a tak jak w tamtych miejscach damy na przykład dwie albo trzy zbite. I też powinno być dobrze. A dlaczego tak robimy? Bo nie mamy pieniędzy na lepsze, a z drugiej strony to będzie tylko garaż. Wymiary mają się zgadzać, ma to wyglądać, a z drugiej strony będzie w większości to Zakopane. Także słuchajcie, tak jak drogo w Zakopanym, tak w Łodzi bidnie, ale solidnie. <laughs> Więc y, możemy przejść do nabijania naszych szalunków. Na szczęście szalunków nam ci pod dostatek. E, zostało nam jeszcze z wieńca. One ostatecznie w końcu trafią na górę i zostaną podłogą, chyba że je wcześniej spalimy, e, bo je potniemy na drobne kawałeczki i nie będą się do niczego nadawać. Także słuchajcie, e, oto jeśli ktoś w poprzednim odcinku widział i nie wiedział, po co nam te sznurki i tak dalej, już właśnie mówię, po to, żeby sobie wyznaczyć miejsce, wysokość nabicia deski, która wyznaczy nam obrys wylewki. Także słuchajcie, my możemy zacząć ściągać już te sznurki, bo one na tym etapie już nie są potrzebne, jak już ta deska jest nabita, i zaczniemy sobie po kolei dokładać kolejne deseczki i będzie się wyłaniał waszym oczom obraz Frankenstein wylewka, czy coś takiego. Słuchajcie, zaszalowaliśmy to z tego, co mieliśmy. Ale to jest paskudne, to jest paskudne, ale równe, bo przed chwilą żeśmy sprawdzali. Trzyma wymiar, e, wyszło cztery metry na sześć i jeden centymetr. Jakoś tak, nie wiem, deski chyba są <laughs> węższe, ale z jednej i z drugiej strony jest sześć i jeden centymetr, także spoko. A jak przekątne sprawdzaliśmy, to różnica między przekątnami to jest pół centymetra, czyli jak na szalunek zrobiony z gówna, przepraszam, ze śmieci, to jest chyba okej, nie? Yy, też sprawdzaliśmy sobie laserem, zobaczcie, tam laser ma takie coś, można na łatę sobie założyć, sprawdzaliśmy i ten szalunek krzywy i w ogóle jest w tolerancji naszej, e, także zostaje. Zobaczcie, tutaj jeszcze tylko e, mamy Jeszcze tu nie połączone, ale będziemy tędy sobie wwozić, wiecie, gruz, bo i tam jeszcze deskę musimy dobić na dół. E, bo tak naprawdę dopiero teraz po zbiciu mamy obraz tego, ile tutaj jeszcze towaru trzeba by było wpierdbandolić, e, znaczy się gruzu, no żeby nie wrzucić tyle cementu. No bo wiadomo, czym więcej gruzu, tym więcej tym mniej cementu. A czym mniej cementu, tym więcej zostaje w kieszeni. A jak zostaje więcej w kieszeni, to wszyscy są zadowoleni. I tak to wygląda. Także słuchajcie, mamy to wyszalowane i, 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 i będziemy musieli to jeszcze uzupełnić gruziwem. Natomiast pamiętajcie, jak macie gruz, to dajcie taki betonowy najlepiej, bo cegła to jest cegła, ona ciągnie wodę, może się zlasować, aczkolwiek z drugiej strony jak na przykład ktoś by utwardzał sobie drogę, to lepiej dać cegłę niż nie dać nic. Także prosty wynik kalkulacji, nie? Słuchajcie, przystępujemy do kolejnego etapu, czyli mamy mianowicie zapełnić ten otwór, który tu mamy, gruzem. Zobaczcie, że już dużo gruzu betonowego tutaj żeśmy wrzucili, natomiast jest to niewystarczająca ilość na to, żeby wyszło nam ekonomicznie. Więc nie przedłużając, musimy coś z tym zrobić. Na szczęście oprócz gruzu, który sami gromadzimy na swojej działce, możemy się posiłkować gruzem od sąsiada. Tak więc widzicie, że majster już został wysłany w delegację na to, żeby sąsiadowi oczyścił posesję. Spoko, jakby ktoś pytał, sąsiad o wszystkim wie. A jeśli nie wie, to po obejrzeniu tego filmu właśnie się dowie. A tak na poważnie to słuchajcie, naprawdę potrzebujemy gruzu. Tutaj akurat e, jest sporo zagruzowanej ziemi, bo ta ziemia jest od tych samych e, przyjaciół, którzy nam e, ziemię zwozili. Także e, słuchajcie, mamy skąd wybierać. Na pewno przyda się nam bardzo, a e, sąsiad doceni to, że odgruzowaliśmy trochę te jego skarby i powyciągaliśmy samorodki. My jeszcze robiąc opaskę, słuchajcie, tutaj w tym miejscu żeśmy odkopali takie cuda, takie cuda. No i oczywiście trzy e, tutaj studzienki, znaczy się pokrywy od tego też pójdą, więc słuchajcie, nic się nie zmarnuje, niczego nie wyrzucimy, sto procent ekologia. A Teodor nadzorca pilnuje, czy majster dobrze pracuje. Słuchajcie, gruz się powoli uzupełnia. Zobaczcie, tutaj sobie przepust na, na prąd zrobiliśmy. Akurat zostało nam jeszcze trochę rury od Peflexu. Tak dla tych ciekawych, to wiecie co, ona jest karbowana, ale tu w środku ma taką gładką błonę. Także powietrze, które tędy przechodzi, kurz, który się zbiera, to nie wchodzi w te ryflowania, te karbowania, tylko tutaj można później, nie wiem, jakąś piłkę wpuścić czy coś i to wyczyścić. Nie wiem, na razie tego nie czyszczę.
Jak widzicie, trochę gruzu musieliśmy przerzucić tu z środka na tą stronę, bo jest tego dosyć dużo do zasypania. Później będziemy uzupełniać tamten element. Teraz przechodzimy do zasypania tego piaskiem. Mamy taki pomysł, że zasypiemy to piachem, zlejemy to wodą, żeby pouzupełniać te wszystkie szpary i później, jak już będzie to zasypane, to jeszcze uklepiemy zagęszczarką, żeby to dobrze siadło. A potem, jak nam, jak kupimy <laughs> folię budowlaną, to położymy folię budowlaną i wylejemy na to wylewkę. Mamy jeszcze trochę siatki ogrodzeniowej u majstra w piwnicy, tak więc chyba też zrobimy taki myk, że po prostu rozłożymy tą siatkę zbrojeniową na jakichś, kurczę, gruzach i posłuży nam ona jako zbrojenie. Także wylewka ze śmieci. Do dzieła. No i tak, pamiętacie taczkę Frankensteina? Dla tych, którzy ciekawi, no trochę nam posłużyła. Zobaczcie, że jednak w pewnym momencie już ona naprawdę dużo przewiozła i te nasze szwy, które żeśmy zrobili, e, już popuszczały. Tutaj się jeszcze trzyma, ale tu już widać, że wyszła i no pewnie przy pierwszej lepszej okazji już by nie dała rady. W drugiej miejscach już zaczęła puszczać, także no <laughs> chyba czasy jej świetności dobiegły końca i tutaj znowu majster ratuje sytuację. Zobaczcie, co majster zakupił. Kurde, on jest po prostu złoty majster. Wkurzył się, powiedział, że tak nie może być, robota musi iść. Sam pojechał, sam kupił, a ja zakładam. Słuchajcie, także mamy taczkę, ładna.
Żółciutka. Tutaj żółciutkie koło będzie. Tutaj tylko ośkę musimy wyciągnąć. Dobra. Koła tego nie wyrzucamy, bo, bo mamy jeszcze jedną oponę też taką, tylko mniej zdezolowaną, <laughs> więc w chwili, w chwili już ciężkiej można się posłużyć tamtym. Dobra. Ale sądzę, że teraz to już pójdzie. Czekajcie, tutaj coś założę. Tak więc słuchajcie, no taka sytuacja. A w ogóle, żeby nie było, to majster pojechał i pierwszą ze mną oponę kupiliśmy w sklepie takim, wiecie, nie typowo marketowym, tylko mówimy, dobra, jedziemy, kupmy to w normalnym sklepie, będzie lepiej, nie? No i za ile my wtedy za tamtą oponę żeśmy zapłacili?
Pięć dych.
Z pięć dych chyba. No i widzicie, że po trzech tygodniach, powiedzmy, opona jest do wyrzucenia. A to majster kupił w Obi. I w Obi ile zapłaciłeś za to?
Sześć.
I majster Obi to wyhaczył za sześć dyszek, także jeszcze go oszukali, bo było napisane, że z ośką, kurde no. A jest bez ośki, się tutaj zorientował dopiero później, aczkolwiek nam na tym nie zależy, bo ośkę mamy własną. Dobra, zakładam i będziemy wozić.